Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i słuchajcie, mamy mega, mega update'cik, ponieważ ten update wprowadza oczywiście siedemdziesiąty trzeci epizod, e, part drugi, w którym mamy Knife Upgraded Tytana Speakera, ale mamy też, widzowie, Rewind Event, part pierwszy i mamy dziewięć jednostek, czajcie, dziewięć jednostek, O G Lobby i mapy, ciekawe, i Time Crate, mm, Clock Pass, słuchajcie, i zobaczcie, jesteśmy aktualnie, ej, to jest chyba to. Ej, bez kitu, to jest chyba ten teleport do... O, ale to... O kurde, ale to kosmicznie wygląda, patrzcie to. Naprawdę, powiem wam, że teraz to jestem w szoku, dlatego wam nagrywam taką reakcję pierwsze co. Co tu się dzieje w ogóle? Czyli tutaj mamy ten evencik, tutaj mamy w ogóle też evencik, okej, co to się dzieje? Enter O G Map. Aha, czyli my będziemy na tej starej mapce? Patrzcie, mamy tutaj upgraded Tytana Clockmana, jakiegoś innego potężnego Tytana, tutaj Clock, y, Clockmana, tego takiego dziadka z laską. Ej, dobra, to jest grube, widzowie, to będzie naprawdę potężne. Co to w ogóle robi? W sensie, czym to jest? To jest jakiś teleport, który będzie działał dopiero, czy jak? Nie wiem, dziwne, widzowie, ale lecimy, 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 lecimy tutaj, teleportujemy. I zobaczmy, o co chodzi z tą... Ej, bez kitu, dobra, oni to zrobili pięknie. Tak, tak, widzowie, powiem wam szczerze, że się takiego czegoś spodziewałem, że będziemy wracali do starych czasów i dosłownie to jest teleport na mapę, gdzie kiedyś, patrzcie, epizod pięćdziesiąty piąty update, czajcie? Jak to nagrywałem, te początki. Kto pamięta, widzowie, zostawia łapkę w górę, zostawia suba z dzwonem oczywiście na tym kanale, bo dzisiaj, widzowie, będzie mnóstwo, mnóstwo odcinków. Dlaczego? Bo patrzcie, mamy tutaj oczywiście Event Passa. Nie no, ja się mega jaram, no zaraz po prostu nie wytrzymam. Patrzcie, Time Crate'a w ogóle mamy, ile tych ludzi tu je-, ludzi. No wiecie, tych, okej, jeszcze mamy Clockwoman do kupienia, widzowie, ona zmniejsza cooldown, okej, czyli cooldowny zmniejsza minus dwadzieścia dwa procent, a taki D J T V zmniejsza o dwadzieścia pięć procent, czyli można mieć postać za Robuxy podobną do, słuchajcie, D J-a, no ona oczywiście nie zwiększa obrażeń, ale wiecie, nadal to jest coś, także na pewno ją przetestujemy, ale zanim to, to sobie, słuchajcie, wbijamy do tego Time Crate'a i patrzcie, mamy jakiegoś Pendulum Clockmana, Kuko Clockmana, tutaj mamy Alarm Clockmana, Large Clockmana, to jest mityk, który jest bardzo mocny i z tego co wiem zatrzymuje czas na piętnaście sekund, chyba więcej od tego Titana Clockmana. Mamy Chief, Chief Clockman, czyli taki szefito, patrzcie, on tutaj nawet zwiększa obrażenia? Czekajcie, on chyba zwiększa, tak, range boosta i chyba obrażenia swoich ziomeczków. I zero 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 jeden Ultimate Splash Piercing, czajcie to? Chłop jest upgraded Titan Clockmanem, który jest ultimatem. Mamy do zdobycia ultimate'a, widzowie, z Time Crate'a. To oznacza, że będziemy mega dużo grali, widzowie, na Time Factory. To jest nowa mapka, na której będziemy zdobywali oczywiście, słuchajcie, nasze zegarki i te zegarki będziemy wydawali, wiadomo, Event Passa mamy, zobaczmy, co w nim jest, widzowie. Prócz Time Crate'a mamy jakiegoś Clock Spidera. Nie no, bez kitu, bez kitu. Dobra, to jest chyba największy update w tej grze, powiem wam, jaki był, naprawdę. Guardian Clockman i więcej tierów będzie na drugim, e, parcie Clock Eventu, czyli widzowie, to jeszcze nie wszystko.
Bo będzie kolejny part tego eventu. Ale tak, myślę, że to, co sobie zrobimy, to słuchajcie, zagramy mapkę. Na pewno zagramy mapkę. Nie ma co tutaj, widzowie, się, że tak powiem, no mega tutaj rzucać na to wszystko. Po prostu pójdźmy, zagrajmy mapkę, zobaczmy, jak ona wygląda, bo naprawdę jestem mega podjarany, że można zdobyć, widzowie, ultimate'a. I o wiele łatwiej, znaczy mega trudno, bo zero przecinek zero jeden procent, no zero przecinek zero zero jeden procent to jest bardzo mało, ale wiecie, no jak go się zdobędzie, to nie musicie mieć upgraded Titana Drilla, bo ten dosłownie ma tyle obrażeń, co on. I można, widzowie, go zboostować jeszcze D J M T V albo naszą Clockwoman, albo jeszcze Chief Clockmanem. Nie, dobra, jestem w szoku. Lecimy, widzowie, tylko czekajcie, ja coś założę w ogóle. D J T V weźmiemy. Weźmiemy może na tą mapkę, no najlepszy będzie pewnie Hyper, no załóżmy, no jakby tutaj Titana Clockmana, widzowie. Weźmy jeszcze sobie Green Laserka, żeby tutaj pomagał, no i Reaper Drona, nie? Wydaje mi się, że jak będą jakieś stuny mocne, to sobie tutaj pociśniemy. I teraz tak, lecimy. Dostajemy sto pięćdziesiąt zegarków i czy my możemy jakiś tutaj buścik na zegarki zrobić? X P, X P buścik, no dobra, czyli tutaj nic takiego nie ma. Oczywiście, widzowie, testowanko Clockwoman będzie, więc na razie, widzowie, przetestujmy mapę, bo to jest najważniejsze. To na razie nie testujemy jednostek, tylko testujemy nową mapę dodaną w update'cie. To jest naprawdę, powiem wam, że no jestem w szoku, bo ten update naprawdę jest mega potężny. Patrzcie, dosłownie mamy mapkę, którą, która jest prosta, nie? Tutaj nie ma co dużo gadać. Tak naprawdę ta mapa jest po prostu prościutka, no i wygląda... A nie, widzowie, <laughs> wiecie, co by się przydało wziąć? Bo ja tak sobie nabrałem wszystkiego, nie? Tylko jest jeden problem, że aktualnie zapomniałem o tym, że warto by było wziąć jakąś farmę, nie? No troszkę, troszkę mnie tutaj porwało, nie? Dlatego, widzowie, Clockmana sobie wyrzucimy, weźmiemy Santę i teraz, widzowie, to my to wygramy, no bo bez tego, bez farmy to byśmy przegrali. W ogóle, co jest, halo? Gierka aż mi zacięła, co, co to było? Zacina mi gierka dosłownie. Nie wiem, totalnie, widzowie, no mogą być jakieś takie małe bugi, wiadomo, jak zawsze na początku. Zobaczmy, o co tu chodzi i zdobę-, zdobędziemy pierwszego swojego crate'a, widzowie. Zrobimy pierwszego crate'a, dajmy tego Green Laserka najlepiej jak najbliżej, nie ma co się, wiecie, bawić w jakieś oddalanie od tego respa Skibidi. Ja bym dosłownie zrobił to najbliżej, jak się da. Mamy jakiś Clock Base Portal, czyli to dosłownie jest jak event z Multiverse. To jest dosłownie Skibidi Toilet, taki multiverse na sto procent, widzowie. Zobaczmy sobie tą mapę. Oczywiście na całym tutaj, wiecie, przybliżeniu mamy zegarek, który tak lata pięknie. No ładnie to wygląda, ładnie. A tak z góry jakbym chciał zobaczyć, to jak to w ogóle tutaj wszystko chodzi. Mamy oczywiście zębatki, wiadomo, jak w zegarach tutaj pięknie, ładnie. No ładnie, ładnie to wygląda. Mamy też tutaj, widzowie, takie no timerki, w sensie budziki, nie wiem, budziki to chyba złe słowo. To są bardziej takie, widzowie, jakby to właśnie nazwać, tak sobie <laughs> myślę, jak to nazwać. Dobra, dajmy Santę może na początek, żeby łapał tutaj stuny.
To są takie, no po prostu zegary, nie? Po prostu zegary, nazwijmy to po imieniu, skoro Clockmani, no to wiadomo, że zegarki. I słuchajcie, zrobimy sobie pierwsze crate'y, otworzymy jeszcze na tym odcinku. Sprawdzamy mapkę, wiadomo, zawsze mapka pierwsza jest sprawdzana w moich odcineczkach, a później oczywiście sprawdzimy Clockwoman na kolejnym odcinku, czy jest O P, czy nie jest O P, czy ten jej buścik jest naprawdę spoko na te cooldowny, bo naprawdę, widzowie, ona tutaj troszkę papuguje naszego D J-a T V-Mana. Prawie, prawie jest tak dobra jak on, nie? Naprawdę to będzie dobra alternatywa dla tych, którzy nie zdobyli D J-a T V. No i spoko, nie? Spoko, że będą mieli też coś takiego mm, mocniejszego, no bo taka prawda, ta Clockwoman na pewno myślę, że będzie fajnie boostowała, widzowie, wasze jednostki, także opłaca się na nią dać robuxy, no ale oczywiście to dla tych, którzy no są troszkę pay to win, no bo jak nie macie robuxów, no to, to, no to po prostu się nie da. I teraz tak, widzowie, co my robimy? Lecimy tak, żeby jak najszybciej wygrać tę tutaj tą mapkę, czyli po prostu ulepszamy Santę T V i później, czekajcie, źle dałem, tutaj po pięćset już potrzebujemy, dobra. I po prostu później ciśniemy, widzowie, jak najszybciej, wiadomo, po prostu szybciutko dostać te zegarki, walutę, żeby móc otwierać, widzowie, krejty. Te krejty są najlepszymi krejtami od czasu mm, świąt. Dosłownie, na święta, jak pamiętacie, była ta mapka świąteczna, był Santa T V, był Titan Present Man, były naprawdę potężne postacie, a tutaj, widzowie, no długi czas te eventy były takie sobie, ale tutaj to, ten event, widzowie, no to ja po prostu jestem w szoku, bo naprawdę ten event jest bardzo, no ale to bardzo taki, że aż chce się mega grać, nie? To naprawdę bardzo chce się grać w ten evencik, bo on jest bardzo tutaj, wiecie, taki dopieszczony, dopracowany. Robimy oczywiście Santę jak najwyżej. I słuchajcie, no ja mega się jaram, bo wiecie, no tutaj możemy dużo, dużo tak naprawdę, wiecie, no zrobić, tak, zdobyć. Zau- jakby zauważcie, że w tym momencie jest po co otwierać crate'a. Crate'a, którego każdy ma za darmo. I to warto powiedzieć, bo dużo osób hejtuje, że gierka jest pay to win, no ale zobaczcie, macie Battle Passa, którego każdy może robić. Mogą pominąć osoby z Robuxami, tam jakieś, wiecie, no mogą sobie pominąć tutaj generalnie te, słuchajcie, poziomy, te tiery, ale no pamiętajcie o tym, że każdy ma prawo go robić i nie potrzebujecie doładować Robuxów, żeby móc robić w ogóle pasa. Także mega, mega potężnie. Każdy może zdobyć te nagrody tak naprawdę za darmo. I ja aż, no, tracę tutaj głos, widzowie, ale naprawdę tak długo czekaliśmy na ten update i myślę, że teraz jak się doczekaliśmy, no to będzie, będzie grubo. Tylko mam nadzieję, że ja w ogóle dam radę, bo tak patrzę na to, co tu się dzieje i to wcale nie jest takie proste. Ej, no powiem wam, że tutaj to naprawdę jest problem. Ej, dobra, no myślałem, że będzie łatwiej, a tutaj się okazuje, dobra, jak damy tego hyperka tutaj, to może byśmy to jakoś wygrali, chociaż tak naprawdę dajmy go może tutaj, bo problem będzie taki, może Leprechaun, może widzowie Leprechaunem powinienem grać zamiast takiego mm, Reaper Drona, no bo w sumie dron i tak co nam tutaj naprawi, wiecie o co chodzi, to, to nie jest aż takie potrzebne tak naprawdę. Dobra, dajmy hyperka. Ej, co on tak stoi? Chyba animację mu jakąś dodali nową. On tak nie stał, widzowie, że mm, taki był, no nie wiem, taki skulony, nie? Czegoś takiego nie było. I widzę, że chyba przegramy tą mapę, no bo troszkę źle dobrałem postacie, ale jeszcze spróbuję coś zrobić, chociaż nie wiem, widzowie, to będzie chyba trudne. Ale jest szansa, bo możemy jeszcze ulepszyć tutaj ziomeczka.
i postawić go właśnie tutaj i spróbować to jakoś wybronić. O nie, ten... Nie no, koci toaleciarz leci, widzowie. Ja nie mogę, co tu się dzieje w ogóle. Naprawdę jest tutaj, powiem wam, mega, mega ciężko. W sensie będzie naprawdę ciężko, jeżeli chodzi o tą mapę, ale może jeszcze damy radę, bo tam mamy dalej przejście. Zobaczmy, czy w ogóle coś z tym, widzowie, zrobimy. Dajmy tutaj green laserka, okej. I ten tutaj kociarz, no wiadomo, on tutaj nam poleci dalej, ale spróbujmy, widzowie, spróbujmy coś tutaj wykonać. Dajmy tutaj drona naprawczego, walczmy jeszcze, co nie? Nie ma co się poddawać. dwieście H P ten kot zabiera? No co wy gadacie, przecież to jest mega dużo, naprawdę, to jest bardzo dużo. Co ten kot mi przywalił za ile w ogóle? Dobra, mamy Santę, widzowie, na piątym poziomie razy trzy. Tutaj robimy D J-a T V, mamy tego Green Laserka. Wiadomo, D J T V jak dostanie teraz stuna, to nie daje, widzowie, buffów, także trzeba naprawdę mocno uważać, ale myślę, że damy jeszcze radę, że tutaj ten taki falstarcik troszkę nadrobimy. Ej, nowy, nowy toaleciarz, patrzcie, nowy toaleciarz, Magnet Toilet. Ej, bez kitu, on się przylepia, zobaczcie, przylepił się na głowę tego biednego Santy, T V-Mana. Co jest w ogóle? Dosłownie mu się do, do łypy przy, przylepił, nie? Na łeb mu się przylepił i siema, i leży na nim. Normalnie, Magnetic Toilet. Czyli on jest taki, że tak nagle się przyciąga do, do, do naszych jednostek. Ewentualnie jestem ciekaw, czy ten właśnie Magnetic Toilet nie będzie źle działał na nasze zegarkowe, wiecie, postacie, czyli po prostu jak będziemy mieli tutaj Clockmanów, jakąkolwiek jednostkę Clockmana, albo te najsłabsze, to że on będzie mógł je wyłączać, bo jest Magnetic Toiletem, nie? Że to będzie taka kontra tak naprawdę na postacie zegarkowe. Wiecie, o co chodzi? To by miało sens. I mi się wydaje, że tak bardzo możliwe, że będzie, że właśnie będziemy mieli kontrę na nasze zegarki i że będą to te magnetyczne skibidi. Jestem jeszcze ciekaw, czy jak będzie jakiś godly mm, Clockman albo ten Ultimate, to on raczej nie będzie się przejmował, że jakiś Magnetic Toilet leci, nie? Ewentualnie ten nowy boss, bo jest nowy boss, e, Scientist, taki magnet, nie? Więc zobaczymy, jak to będzie. No po prostu jestem mega tego ciekaw. Zobaczmy, widzowie. Na razie mamy Magnetic Toilet. Ja daję tutaj radę już powoli, także dobrze to zaczyna wyglądać. Dajmy sobie jeszcze tutaj, widzowie, Santę szybko. I myślę, że mimo tego takiego słabszego startu, to damy radę. I zamiast y, tego Reaper Drona, żeby te stuny zdejmować, albo nawet zamiast Green Laserka, nie, Green Laserek musi być. Mi się wydaje, że to, co mógłbym tutaj, widzowie, wyrzucić, no to jest y, nasz D J T V, żeby nie boostować, ale wziąć Leprechona, który mega dużo bije w takiej prostej linii, bo zobaczcie, że tutaj moglibyśmy postawić go właśnie, no nie wiem, tutaj, chociaż nie, w sumie tylko tutaj damy na prostą linię, to też tak, no tutaj niby idą po, prze-, no wiecie, tak jest tutaj, jakby to powiedzieć, no zabrakło mi słów. Mamy tam tak, e, no niezbyt prosto, o, to chciałem powiedzieć, że nie jest za bardzo prosto tak naprawdę. No nie wiem, nie wiem, widzowie, jak to będzie. Czy D J T V dosięgnie tego hyperka?
Raczej nie. I właśnie to też mnie będzie bolało, to też mnie, widzowie, zaboli, że niestety tutaj Hyperek nie będzie miał boosta. No ale dobra, lecimy dalej, mam nadzieję, że jeszcze jakoś to tutaj nam, widzowie, wyjdzie, bo no aktualnie troszkę się odwaliło, no ale mówię, ja wierzę, że jeszcze tutaj da radę, widzowie, to uratować jakoś. Dobra, za tysiaka dajemy, żeby stuny zdejmował, dawaj tutaj, zdejmuj stuny i ciśniemy, ciśniemy cały czas, może nam się uda przejść pierwszy raz. Dobra, widzowie, sprawdziłem sobie, ile jest tych wave'ów i w sumie to nie wiem, bo niestety nie napisali, w sensie sprawdzałem sobie update'y na Discordzie, czy coś napisali, no niestety nic tam nie widziałem, więc lecimy dalej. Zakładam, że pięćdziesiąt wave'ów, maksymalnie sześćdziesiąt, jak to na, było na, słuchajcie, na wielkanocnym evencie. Zobaczymy, ale mega się jaram, bo naprawdę tego jest mega dużo. I słuchajcie, od razu wam mówię, że tak jak już w sumie powiedziałem, ale jeszcze raz przypomnę, to, widzowie, nie jest koniec. Będzie drugi epizod, drugi part, przepraszam, drugi part do tego eventu właśnie z Clockmanami, więc będzie jeszcze więcej rzeczy i jeszcze więcej, widzowie, w samym Battle Passie postaci, więc ta taka najlepsza na końcu, czyli ten Guardian Clockman chyba, to nie będzie najlepszy, będzie jeszcze inny, widzowie. I ten Ultimate, który dodali, no naprawdę powiem wam, że tutaj chce się po prostu, chce się na nowo grać. Jeszcze ta O G mapka, że może, możemy sobie wbić, możemy ją zobaczyć. Nowsi gracze, którzy czegoś takiego nie widzieli, to też fajnie, że mają taką opcję, nie? Że mogą sobie wbić i tak naprawdę zobaczyć, jak to kiedyś tutaj było, jak to boomery grały, jak to my graliśmy. Także generalnie mega, mega myślę fajnie. Dajemy Santę na maksa, widzowie, mamy wszystko na maksiora. Ja w tym momencie to tak naprawdę przechodzę, myślę, i później testujemy od razu, jeszcze mamy, słuchajcie, do przywołania za coiny tego Knife Upgraded Tytana Speakera, czyli nową postać mityczną i też oczywiście będzie z niej, widzowie, teścik, wiadomka. Niekoniecznie na tej mapie, chociaż może, raczej teraz będę grał chyba na tej O G mapce tylko i tylko tutaj. Jestem ciekaw, czy na Endlessie na przykład dostajemy też zegarki, czy to raczej tylko na tej O G mapie dostajemy zagranie na tym trybie właśnie z Clockmanami typowo, czyli właśnie na tej mapce przeznaczonej eventowej i na innych jakby, widzowie, nie dostajemy zegarków. Trzeba to sprawdzić. Jak ktoś z was wie, możecie napisać komentarz, czy jak graliście jakiś tryb, nie wiem, na easy, na normal, na hardzie, na nightmare'ze, czy właśnie na endlessie, to czy dostaliście tam, widzowie, też zegarki, czyli walutę do Battle Passa, w sensie walutę do crate'ów, tak? Aktualnie nowych crate'ów, także jestem mega ciekaw. Bardzo się jaram, widzowie. Była też wzmianka o tym, że zmienili animację Hyper Upgraded Tytana Speakera, także dlatego on taki jest skulony i dlatego troszkę inaczej wygląda. Mega, widzowie, fajnie, jaram się. Small Magnet Scientist Toilet, mamy go. Patrzcie, jak się tutaj wsunął na górę, co za chłop. Czyli mamy kolejnego small, znaczy kolejnego small, kolejnego magnetic, takiego magnet ziomeczka z skibidi toaleciarza, czyli faktycznie będzie dużo toalet takich, które będą przeszkadzały naszym zegarkom. No jak to było w sumie w Multiverse, widzowie, właśnie tam, gdzie, mm, słuchajcie, Dom Studio sobie tworzyło tą serię. Ja oczywiście aktualnie nie reaguję, po prostu tylko gram, mam za dużo kanałów, żeby jeszcze reagować, więc ja sobie reagowanie na te odcinki, widzowie, odpuściłem, ale znam je, także na spokojnie. Jeżeli chodzi o takie oglądanie, takie bycie na czasie, to wiem, o co chodzi. Także generalnie, no zresztą te odcinki to były już wcześniej, właśnie z tymi Clockmanami. Właśnie tutaj, widzowie, no wszystko jest idealnie w tym T T D odwzorowane, kocham to. Zobaczcie tu, Magnet Scientist Toilet, czaicie? Leci ziomek, Magnet Scientist, dosłownie. On tu idzie z tymi magnesami, co za ziom, potężny, naprawdę potężnie wygląda. Jestem ciekaw, czy damy mu radę, bo bardzo dużo skibidi tutaj idzie, ja tak naprawdę nie mam nawet ulepszonego jednego hyperka na maksa, ale za chwilkę, widzowie, już będzie. Chociaż jeden. Jak będzie chociaż jeden zrobiony, to wydaje mi się, że będzie łatwiej. Patrzcie to, jak teraz nawala. Ja nie mogę, jak on się trzęsie. Mamy tego magnet, y, Magnet Scientist Toileta trzy zero. Czajcie? Ja nie mogę, co tu się dzieje, jak to pięknie wygląda, naprawdę. Dobra, widzowie, czy będzie pięćdziesiąt wave'ów? Na razie wiem, że jest mega dużo magnetycznych Scientist Toilet. I tych małych, i tych dużych. Naprawdę, no po prostu tych dziadów jest pełno. Więc słuchajcie, dziadki atakują. Totalnie zmasowany atak. Dajmy kolejnego na najwyższy poziom, słuchajcie, hyperka. Tutaj faktycznie trzeba mieć dobre jednostki, powiem wam, bo naprawdę, no, lecą tutaj nieźle. Powiem wam, że się tak tutaj próbują przedrzeć. Na razie idzie nam dobrze, wiadomka, mamy tutaj, widzowie, hyperki, no to hyperkami to raczej, że wygramy na luzie. Zresztą, jakbyśmy już kupili Clockwoman, ja muszę ją kupić, widzowie, i przetestować. Tak samo tego nowego Knife Upgraded Titana Speakera. No oczywiście będzie odcineczek z testowania tej postaci, więc będziecie wiedzieli, czy warto ją kupić, czy nie. Tak samo, czy warto kupić Clockwoman za Robuxy, czy nie warto. Także polecam, widzowie, wpadać na wszystkie odcineczki. Będzie ich naprawdę dużo, bo słuchajcie, mamy dużo do zrobienia. Jutro też będzie więcej oczywiście, bo dzisiaj to wiecie, no dzisiaj jest już późno, ale wiadomo, widzowie, ja bardzo, bardzo lubię nagrywać, także będziecie mieli wszystko na tacy podane, czy warto coś brać, czy nie. Sami sobie też ocenicie po tym, jak zobaczycie, jak działa ta postać, no i żeby po prostu nie wydać Robuxów na przykład bez sensu, albo żeby bez sensu nie wymieniać za jakąś postać się za hyperka czy coś, żeby po prostu, ja wiecie, żeby to dobrze tutaj rozegrać, nie? To trzeba zawsze dobrze rozegrać. Dajmy jeszcze jednego hyperka, który, słuchajcie, będzie tutaj. I dajmy go za sześć tysięcy, dobra. I mamy tak, mamy aktualnie, widzowie, pięćdziesiąty wave. Czy to będzie wave ostatni? Zakładam, że nie, bo raczej tutaj dodadzą jeszcze, widzowie. Ej, patrzcie, Dual Cargo Toilet nawet leci. Dobra, tego jest naprawdę dużo. Co tu jeszcze idzie? Ja nie mogę, Police Mutant Toilet i to w ilościach po prostu hurtowych, bo inaczej tego nie nazwę. Nie wiem, czy już mogę sprzedawać Santę. Czy to jest ostatni? O, to jest, widzowie, chyba ostatni Magnet Titan. Co to jest? Jak on wygląda potężnie, nie? Nie, no mamy bosika. Dobra, widzowie, walimy bosika, wiadomo, na głowę. Nie, nie ma tutaj, widzowie, żadnego przerażenia. Po prostu do przodu i wydaje mi się, że na spokojnie go tutaj ogramy, nie? Możemy jeszcze sprzedać tak naprawdę Santę, bo to chyba ostatnie wave'y. Tak mi się wydaje, że to, widzowie, już jest tak naprawdę tutaj koniec. Także dajmy jeszcze hyperka tutaj. Szybko, szybko, dawaj tego hyperka. I szybko, speedrunujemy. Magnet Titan Toilet, widzowie.
siedemnaście milionów H P, jeżeli dobrze widzę, także całkiem sporo. Nie, że jakoś mega dużo, no ale całkiem sporo. Weźmy tego Reaper Drona, może wywalmy, czekajcie, bo on jest już tutaj troszkę niepotrzebny. No halo, nie mogę go kliknąć, widzowie. Dobra, i za piętnaście tysięcy ulepszamy tego hyperka i czy damy radę? No na pewno leci dość szybko, na pewno nie jest łatwy do pokonania, ale na pewno też, widzowie, bardzo ładnie wygląda. Super, super to wygląda, bez kitu. Ten mój kostur z Robuxami, to widzowie, nie wiem, on mi tutaj przesłania czasami gierkę, chyba go zdejmę, bo tutaj Robuxy lecą na chłopie, a to, to nie są jego Robuxy, nie? To nie jest animacja tego właśnie Skibidi. Dobra, mamy to. I widzowie, udało się, dwieście pięćdziesiąt, mamy badge'a. Pumpkin, Pumpkin Puff? Puff? Co jest w ogóle? <laughs> Clock Event. Dobra, widzowie, więc tak, prze-, przeszliśmy, słuchajcie, mm, event halloweenowy, dosłownie. Nie wiem, dlaczego się to pojawiło, ale dobra, no nieważne, nieważne, jest okej. Co to robi w ogóle? Do czego to jest? To będzie coś, widzowie, kolejnego, to chyba drugi part będzie, tak mi się wydaje, że to tak teraz wygląda. Czy tu można zdobyć też, widzowie? No nie wiem, tu chyba nie można zdobyć więcej, co nie? Tutaj zegarków, jak myślicie? Chyba tylko Time Factory, ale można też zagrać stare mapy O G, dosłownie. Możemy sobie teraz odpalić gierkę na starej mapie, widzowie, też taki odcinek myślę, że tutaj zrobimy i będę sobie grał na starej mapie, bez kitu, to też może być ciekawe. I tak, dostajemy, dostajemy sto zegarków, coin boosta, ej, coin boosta? Czekajcie, ale coin boosta jakiego? Endless Exp Boost, okej. Ej, ile ja tego dostałem w ogóle, co jest, widzowie, mega, mega dużo, co się odwala. Dobra, sprawdźmy, mamy Time Crate'a, pierwsza, widzowie, jednostka, ale to nie tylko, bo kupimy też drugiego Crate'a, czekajcie, tutaj sobie odpalimy. Dobra, czy ktoś ma, ktoś już ma, bez kitu. Upgraded Titana Clockmana Ultimate'a, bez kitu, widzowie. Jakbyście mieli szefa Clo-, Clockmana albo Large Clockmana dać do przetestowania, to wyślijcie na, mere-, na Merezek, nick widzowie Merezek, i wtedy wam podpiszę za darmo, po prostu jak przetestuję sobie, to wam podpiszę i odeślę, a dzięki temu zrobię sobie odcinek, także pamiętajcie, żeby wysyłać jak macie, chyba że sam zdobędę, bo też możliwość jest taka, że zaraz tutaj widzowie się odpalę. Mm, jak to wygląda ten coin boost? Czy to jest ten zwykły? Chyba ten zwykły tutaj do coin boosta. Tak, on zmienił ikonkę po prostu, dobra, troszkę się to tylko zmieniło. No to tak widzowie, ja lecę, otwieramy. Otwieramy te time crate'y, patrzcie, mamy pierwsze krejciki otworzone. No i mamy Kuko Clockmana, czyli no nic specjalnego, jest to po prostu epiczek. Będziemy testowali, widzowie, na spokojnie, ale na razie to my powinniśmy lecieć na lobby po to, żeby przywołać sobie nowego, widzowie, mityczka, bo ten nowy mityczek, o, jeszcze restarty mamy, to to nieźle, wywaliło mnie na publika. Słuchajcie, musimy, widzowie, tutaj oczywiście przywołać go, bo patrzcie, on jest dostępny tutaj, powinien być przynajmniej. Mamy Knife Upgraded Titan Speaker, czyli nowa, widzowie, postać dostępna w Basicu tylko. Ciekawe, dobra, więc tak, odpalamy sobie oczywiście, widzowie, nie, jak z boosta źle, nie to miałem dać, dobra, nieważne, szalejemy, widzowie, odpalamy każdego boosta. Patrzcie, mamy wszystkie boosty odpalone, także widzowie, ja wam dziękuję za ten odcineczek, lecę nagrywać dalej, czy po prostu lecę, widzowie, zobaczyć teraz tego mityczka, przetestujemy go i to wygląda potężnie, nie? Naprawdę, tutaj szanuję, mega ładnie zrobione, no prześliczny po prostu portal.